Zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. E, tematem tego filmu jest nierówność wielomianowa, krok po kroku. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania i ewentualnie tablice maturalne. Moi drodzy, zaczynamy nasze zadanie krokiem zerowym, jak w pozostałych e, nierównościach, równaniach e, będzie dziedzina. Jest to nietypowe, ale jeżeli jesteście na studiach, czasami wykładowcy proszą, żeby dziedzinę zapisywać wszędzie, zwłaszcza przy badaniu monotoniczności. I tu możemy napisać spokojnie, bez żadnego tutaj myślenia, że to jest zbiór liczb rzeczywistych, ponieważ jest to wielomian, nie mamy ani ułamków, ani pierwiastków, ani logarytmów, więc jakby tu mamy spokój z dziedziną. I teraz tak, czyli dziedzina naszej funkcji to zbiór liczb rzeczywistych. Co dalej? Krok e, następny, krok właściwy tak naprawdę dla liceum, e, to jest rozłożenie lewej strony naszej nierówności na e, czynniki, czyli tak zwane postać nawiasową, postać iloczynową. Jak to robimy? E, w poprzednich filmach, gdzie pokazywaliśmy równania wielomianowe, różne typy równań wielomianowych, e, tam pokazywaliśmy metody, czyli możecie mieć łatwe równania, które można rozłożyć na przykład z jakiegoś wyłączenia przed nawias, wzorów skróconego mnożenia, lub też, tak jak w naszym przypadku, musimy tu się pobawić troszeczkę i e, na przykład zastosować e, dzielenie wielomianów, zastosować schemat Hornera. Jak to było? Na początku, ponieważ y, metoda grupowania tutaj nie zadziała do końca, y, musielibyśmy się dosyć mocno nakombinować, dlatego patrzymy sobie na nasz wyraz wolny. Nasz wyraz wolny to jest plus dziesięć. I w tym momencie wypisujemy dzielniki wyrazu wolnego. Dzielniki wypisujemy poprzez dodanie plus minus, ponieważ może, mogą być to dodatnie i ujemne liczby. Czyli dzielnikami na przykład dziesiątki jest co? Jest na pewno plus minus jeden. Możecie to osobno wypisywać plus jeden i minus jeden. Plus minus dwa, plus minus pięć, moi drodzy, i plus minus dziesięć. Czyli tych dzielników jest tyle i zawsze pamiętajcie, żeby dać plus i minus, bez względu na to, czy tu jest plus dziesięć, czy tu jest minus dziesięć. Tak gwoli przypomnienia. I będziemy sprawdzać teraz, która liczba po podstawieniu do tej lewej strony da mi zero. I tak naprawdę zobaczcie, że my na chwilę udajemy, że to jest równanie, a nie nierówność wielomianowa. I teraz tak, po długich poszukiwaniach, nie będziemy tutaj całego procesu, możecie sami sobie w domu teraz zatrzymać filmik i zacząć szukać na kalkulatorze, sobie obliczać, czy na kartce papieru.
My podstawimy sobie od razu minus dwa i zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli ja wstawię po lewej stronie minus dwa, to mam minus dwa do trzeciej, potem mam dwa razy minus dwa do drugiej, potem mam minus trzy razy minus dwa i plus dziesięć. I ile to się równa? Teraz tak, tutaj mam minus osiem, no tutaj też mam minus osiem, bo ten minus do kwadratu da mi plus. Minus trzy razy minus dwa to jest plus sześć, no i plus dziesięć. I zobaczcie, moi drodzy, że tutaj będzie minus szesnaście, a tu będzie plus szesnaście, czyli ostatecznie dostaniemy zero. Jeżeli jest tak, to jest to sytuacja dla nas bardzo fajna, dlatego że znaleźliśmy taki haczyk, taki punkt startowy. Znaleźliśmy to, co ten pierwszy pierwiastek tej lewej strony, który jakby y, będziemy dzięki niemu mogli znaleźć następne. I teraz dalszy jest to pierwszy krok, dalej próbujemy rozłożyć to wszystko na czynniki. Metoda może być dłuższa lub krótsza. I teraz robicie jak chcecie. Albo robicie taką pierwszą metodą, dzielicie sobie przez x plus dwa, czyli tak zwana metoda tutaj y, pisemna po prostu dzielenia wielomianów, czyli tą lewą stronę dzielicie sobie przez x plus dwa, prawda? A x plus dwa, a nie x minus dwa, dlatego że pamiętajcie, jak to działa. Tak, jeżeli jesteście tutaj yy, nie do końca, że tak powiem, po kolei, tylko wpadliście na chwilę do nierówności wielomianowych, dzielimy przez x minus a, prawda? A jeżeli moje a, tak jak w tym przypadku jest minus dwa, no to wychodzi minus i minus wychodzi plus. To jest taka dosyć ważna zasada. I teraz to jest pierwsza metoda, czyli pisemne dzielenie. Druga metoda to jest schemat Hornera. I my ten schemat zastosujemy, czyli schemat Hornera, dlatego że on jest po prostu szybszy, przyjemniejszy. I jak to było? Była tabelka, prawda? W tej tabelce wypisywaliśmy tak. Tutaj w tym rogu dolnym było minus dwa, czyli to, przez co dzielimy, tak jakby. Czyli to, co dało nam tu zero. I teraz wypisujemy po kolei współczynniki naszego, naszej lewej strony, naszego wielomianu po lewej stronie nierówności. Pamiętajcie, że tutaj naprawdę ważna sprawa jest taka w tym schemacie Hornera, że to ma iść po kolei potęgami, czyli jeżeli by nam zabrakło tutaj na przykład kwadratu, to wpisujecie zero, czyli tutaj jest najwyższa potęga trzy, czyli ta, ta tutaj kolumna opowiada za trzy, za dwa, za jeden, za wyraz wolny. Jeżeli czegoś zabraknie, wpisujemy zero, a nie kolejną, yy, kolejny współczynnik przy x-ie. Czyli przy x do trzeciej jest jeden, więc wpisuję jeden. Jak nic nie ma, to znaczy, że jest jeden. Przy x kwadrat jest minus dwa, przy x jest minus trzy i wyraz wolny jest dziesięć. I pamiętajcie, taka jest zasada, po kolei ma iść ta potęga tutaj. Jak nie ma, to znaczy, że jest zero tam. I teraz pierwszą przepisujemy, czyli tą jedynkę przepisujemy zawsze i nie, to nie zawsze musi być jedynka, tutaj jest. I teraz tak, mnożymy. jeden razy minus dwa jest minus dwa, dodać minus dwa jest minus cztery.
Minus cztery razy minus dwa jest osiem, dodać minus trzy jest yy, pięć. pięć razy minus dwa jest minus dziesięć, dodać dziesięć jest zero. Tu musi wam, <laughs> przepraszam, wyjść zero. Jeżeli to zero nie wyjdzie, to znaczy, że wybraliście tutaj, to źle policzyliście. Oczywiście możecie schematem Hornera sprawdzać te wszystkie pierwiastki tutaj, czyli możecie od razu zrobić tabelkę i wpisywać po kolei minus jeden, jeden, minus dwa, dwa, minus pięć, pięć, minus dziesięć, dziesięć i patrzeć, kiedy wychodzi zero. Jak najbardziej możecie to zrobić, jeżeli Wam się to chce, jeżeli Wam jest wygodniej, oczywiście. I też dla poćwiczenia samego schematu Hornera. Ok. Dostaliśmy tutaj zero i teraz co z tym? Tu, moi drodzy, powstały współczynniki nowego wielomianu o jeden stopień niższego niż ten początkowy. Czyli ja lewą stronę mojej nierówności zapisuję teraz tak. X plus dwa, bo tak zapisuję to, co daje mi zero, czyli minus dwa daje mi zero, ale ja sobie nie mogę zapisać jakiejś liczby, ja to zapisuję jako taki czynnik liniowy, czyli x plus dwa. Gdyby mi tu wyszło na przykład minus jeden, pasowało, to bym napisała x plus jeden. Gdyby wyszło mi pięć, to bym napisała x minus pięć i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, czyli to jest mój ten, co daje mi zero. I teraz razy i stąd spisuję współczynniku tego wielomianu o jeden stopień niższego. Czyli to jest tak, jeden stopień niżej jest x kwadrat, czyli x kwadrat, bo tu jedyneczka przy nim stoi, czyli to jest jakby jeden razy x kwadrat, minus cztery x, bo jest minus cztery, plus wyraz wolny, czyli pięć. I znak nierówności przepisuję. Czy to jest koniec rozkładu? No nie, dlatego że my oczywiście nie tylko chcemy, żeby było mnożenie, my chcemy, żeby to były możliwe czynniki liniowe. Co nam zostało? To jest czynnik liniowy, to jest ok. No tutaj jest funkcja kwadratowa, czyli delta, metoda jakiegoś grupowania. Co jest Wam łatwiej? Jesteście tutaj w tym momencie na rozszerzeniu i jakby do, od Was zależy, co możecie zrobić, jak chcecie to zrobić. I teraz tak, czyli mamy tutaj delta, b kwadrat, czyli cztery do kwadratu szesnaście, odjąć cztery razy jeden razy pięć. No i tutaj jest dwadzieścia. I okazuje się, że to, jak odejmę, to jest mniejsze od zera. Czyli okazuje się, że to, e, nie mogę tego rozłożyć. To zostaje w takiej postaci, w jakiej jest, zdarza się. Jeżeli byłaby delta większa lub równa zero, rozkładamy i odpowiednią postać iloczynową funkcji kwadratowej wpisujemy. Ją macie chociażby w waszych tablicach maturalnych. Ok, czyli doszliśmy do tego etapu. To już jest jakby zakończona, tu jest postać iloczynowa. Możliwie najmniejszego stopnia mamy te czynniki, jest ok. To jest nasz krok pierwszy. Krok drugi.
Teraz, moi drodzy, dokonujemy malunku. Ten drugi krok tak naprawdę jest krokiem kończącym, bo nierówność, pamiętajcie, zawsze rysujecie. Czy was o to ktoś prosi, czy nie, miejcie taki nawyk aż do studiów, a nawet dalej, żeby każdą nierówność z funkcją jakąś ym, rysować na końcu. To ułatwia odczytywanie, wyobrażenie sobie tego wszystkiego. Ok, zaznaczam sobie to, co dało mi zero do tej pory. No i tak się okazuje, że tylko minus dwa dało mi zero. Nic więcej. No i teraz zastanawiam się, co z tym zrobić, nie? Ok, patrzę najpierw, że tak, minus dwa jest pierwiastkiem jednokrotnym, czyli nie będę odbijać nic. To będzie zawsze jakie? Hmm. Jeżeli delta wyszła ujemna, ramiona są skierowane do góry, no to będzie tak, ten drugi nawias, czyli to będzie zawsze dodatnie. No okej. Czyli tak naprawdę mój wielomian to wygląda tak. No tutaj wyobraźcie sobie, że to ładnie przez minus dwa przechodzi. Wygląda trochę jak funkcja liniowa, nie? No więc weźmy go tam jakoś tutaj, rysunek pomocniczy jest, więc ten, ale żeby, żeby nie było, że rysujemy funkcję liniową. Tak naprawdę moglibyśmy w ogóle ten element, za przeproszeniem, olać, dlatego że my szukamy większych równych od zera. Yy, x-ów, dla których nierówność jest większa równa od zera. Skoro wiemy, że to jest zawsze dodatnie, cokolwiek wstawimy za x-a, to będzie zawsze dodatnie, chociaż nawet nie wygląda tak, jak się na to spojrzy, to tak naprawdę rozpatrujemy tylko ten nawias. No i tak faktycznie wyszło. Bo z nierówności okazuje się, i tutaj patrzymy na kółeczko, ma być domknięte, bo jest większe równe. I z tej nierówności okazuje się, że plusiki są kiedy? Kiedy x jest jaki? Większy lub równy od minus dwa. Czyli dla minus dwójki będzie zero, dla minus jedynki będzie już dodatnie. I jak sprawdzimy, to zobaczcie, minus jeden. Tutaj wychodzi na plusie, bo wychodzi jeden. A tu dam tak, jeden plus cztery, no i też wychodzi dodatnie. Czyli zgadza się. Czyli tak naprawdę, mimo takich śmiesznych zawirowań, które wyszły do tej pory, to jakby działa, mimo tego dziwnego wykresu. I teraz, moi drodzy, tak, to jest odpowiedź, czyli możemy sobie napisać O D P, w zależności od tego, jak jest u wam, u Was wymagane, proszę dopasować to wszystko, jak zapisujecie, czy po przecinku, czy w sumie, ponieważ tutaj każdy nauczyciel i wykładowca ma swoje przyzwyczajenia, nie zawsze one są jakieś yy, Po prostu są przyzwyczajeniami. Natomiast o co chodzi z tym wykresem? Pamiętajcie proszę jedną rzecz z tym wykresem, bo tam czasami taki wąż wychodzi. Jeżeli na przykład udałoby nam się to rozłożyć na trzy nawiasy i powstałyby nam e, trzy tutaj mm, miejsca przecięcia, prawda, trzy pierwiastki, to zasada była jaka? Rysujemy od prawej strony, taka najłatwiejsza zasada, i bierzemy, e, jeżeli zaczynamy od góry, jeżeli znak przy x-ach, jak je wymnożymy, czyli tak naprawdę ten znak początkowy przy x-ie jest dodatni, a od dołu jeżeli jest ujemny. Ale zawsze od prawej, od lewej ta zasada nie działa, bo od lewej się może zdarzyć y, wiele, ale jeżeli tej zasady nie chcecie pamiętać, to wystarczy, że na przykład powiedzmy tu jest jeden, podstawicie sobie jakąkolwiek liczbę całkowitą z prawej strony tej skrajnej liczby, czyli na przykład dwa, i wstawicie ją sobie i zobaczycie, jaki jest znak i wtedy będziecie wiedzieć, czy zacząć z góry, czy z dołu. E, to samo możecie zrobić w tym wypadku też z lewej strony i bierzecie wtedy skrajną lewą liczbę. Tych metod takich e, obrysowywania jest wiele. Należy oczywiście zawsze pamiętać o krotności pierwiastka, o krotności tego nawiasu, bo pamiętamy, że gdyby tu była dwójeczka, czyli byłoby x plus dwa do kwadratu, to musielibyśmy odbić wtedy nasz wykres i on by sobie poleciał cały w dół. I teraz, moi drodzy, to jest koniec zadania. To są takie kroki, które musicie wykonać po prostu, żeby rozwiązać to równanie. Oczywiście ten krok zerowy jest nieobowiązkowy dla liceum. Tutaj pamiętajcie, żeby wybrać dobrą metodę i dążyć do rozkładu tego, który tutaj macie. Oczywiście możecie tego rozkładu nie robić, tylko najważniejsze, żeby nie pogubić po drodze tych pierwiastków, które Wam wejdą. A z drugiej strony, jak zrobicie sobie taki ładny rozkład na czynniki liniowe, to będzie Wam potem na końcu łatwiej odczytać pewne znaki, może jakąś analizę przeprowadzić. Dlatego tutaj miejcie to po prostu na uwadze. To jest koniec zadania. To jest jeden przykład z wielu, który możecie spotkać na swojej ścieżce z wielomianami, z nierównościami wielomianowymi. Dlatego jakby to jest tylko przykład. I naprawdę, tak jak mówiłam, sytuacji jest wiele, więc ćwiczcie bardzo dużo, żebyście się z, ze wszystkim mogli e, obeznać. Zapraszam Was do innych filmów e, z wielomianów i nie tylko z liceum, z poziomu liceum, z studiów, które są na naszym kanale. Zapraszam do polubienia filmu, subskrypcji kanału. Zapraszam do kontaktu z nami. Mail jest na tablicy. Oczywiście zachęcam do wsparcia, szczegóły w opisie i słyszymy się w następnym filmie.